Coraz bardziej czuć, jak nadchodzi era prawdziwości. Te wszystkie iluzje, kłamstwa coraz bardziej pokazują ludziom, nawet tym takim prostym i nawet tym, którzy już sami chcą, wiesz, w tym zakłamaniu trwać, jak bardzo to zakłamanie jest męczące i kosztowne. Tak? Ponieważ człowiek, który funkcjonuje w kłamstwie, bardzo obniża swoją energię. Staje się łatwo taki sfrustrowany, bezsensowny, brzydki, tak, karykaturalny. I dlatego ewolucja w nas, dając nam też wolną wolę i wszystkie te możliwości, jakie dzisiaj mamy, tak naprawdę potężne, po prostu sprawia, że my prędzej czy później dochodzimy do tego momentu, w których po prostu prawdziwość się najbardziej opłaca. Ponieważ wtedy jesteś, jakby działasz w zgodzie ze sobą, z sumieniem, odkrywasz ten kontakt z naturą, lepiej się przez to czujesz, rozpoznajesz te prawa natury, tak? Widzisz, że jak na przykład ktoś kłamie, to też samemu jest podatny potem na kłamstwa, obniża mu się właśnie ta energia i staje się słaby, cyniczny, wyrachowany i traci tą subtelność. To właśnie to miłość, tam, to najpiękniejsze jest właśnie w subtelności, w tym życiu właśnie w zgodzie ze sobą i wówczas jakby, <laughs> no właśnie, no jest to poczucie szczęścia, spokoju. To jest to takie ten głębszy wymiar świadomości się budzi w człowieku i nawet możesz sobie uświadomić, że jesteś czymś więcej niż tą, powiedzmy, przetwornicą, tak, tą makówką tutaj, tymi programami, tym taką często zlepkiem takich no, bezsensownych, no, słabej jakości jakichś tam rzeczy, z którymi się człowiek no, utożsamia często z niewiedzy, z ignorancji, z tego, że nie wie, kim jest. I zamiast po prostu właśnie dążyć głębiej i przez to łatwiej przewartościowywać te stare programy z dzieciństwa, bo jak tego nie robisz, to potem takie mamy do czynienia z taką dziecinadą, tak? Jedni tam straszą drugich, wiesz, tak jak się w takiej klasie, takiej, wiesz, nie wiem, upośledzonej trochę, nie? Tak <laughs> wtedy człowiek czuje, jak ogląda tą telewizję i tak dalej. Dlatego łatwiej wyłączasz się, a też się włączasz na też te relacje, te jakości, tak? Tak samo widzisz, są wśród nas też tak samo osoby lokalnie gdzieś rozwijające się, którzy się potrafią bardziej wyrazić swobodnie, tak? Którzy potrafią splecić jakieś sensowne zdania. Człowiek wtedy bardziej docenia to, co ma, to, co z nim rezonuje. Łatwiej odkrywamy tą wzajemność. To jest też piękno, tak? Wzajemność. Czujemy, jaka jest ta wibracja w relacjach także. No i przez przewartościowywanie po prostu zdajesz sobie sprawę, że żyjesz, żeby być szczęśliwy, żeby doświadczać bardziej siebie. Przez to uwalniasz się też z takich rutyn, jakichś takich kompleksów często, bo po prostu widzisz, jakie to jest śmieszne, no żałosne, to poczucie humoru też ci tak więcej, bardziej ci się też wyostrza. Widzisz siebie w tym wszystkim też potrafisz dojrzeć te swoje jakieś takie śmieszne, zabawne rzeczy, brane często właśnie z lęku, z takiego, że wiesz, chęcia bycia poważnym, z osądu jakiegoś, wiesz, z wierzenia w jakąś kolejną iluzję. I to wszystko po prostu puszcza. Taki właśnie kontakt z naturą. Teraz sobie widzisz, tutaj przybyłem Troszeczkę poleżałem, nawet jakaś ciekawa sentencja mi też przyszła. Może sobie zaraz przypomnę. No właśnie, przypomniałem sobie, że człowiek, który właśnie nie musi być wcale w centrum, staje się w centrum. Tak, bo nie musi. Ten, kto musi, tak, to tak naprawdę staje się peryferią czegoś. A jeżeli już nawet stanie się w tym centrum, to bardziej staje się chaosem. Tak? No. Widzicie, takie złote myśli pojawiają się, kiedy po prostu człowiek na łonie natury, czy też przede wszystkim sam ze sobą jest, nauczy się wypoczywać, być ze sobą, cieszyć się sobą, tak? Cieszyć się tym cudem, którym teraz w tym wcieleniu, w tej chwili możemy przeżywać i doświadczać. Tego Ci życzę, bo to jest najlepsze. Jak Ty jesteś szczęśliwszy bardziej, to świat jest bardziej szczęśliwszy. Tak samo już dotyczy to mnie. Więc jak ja się dobrze czuję ze sobą, no to też nie będę krzywdzić innych, nie będę jakimś tam cyniczny i tak dalej, nie będę udawał, tak? Bo jestem sobą, bo wybieram prawdziwość. I prawdziwość jest najlepsza dla nas. Umysł najlepiej oczyszcza, bo umysł nigdy nie będzie wiedział, co jest prawdziwość. On zawsze jest w relatywnym świecie perspektyw. Z tej jest tak, z tamtej jest tak i on nie wie, co jest prawdziwe. Natomiast tutaj właśnie z pomocą przychodzi serducho, to poczucie takiej przestrzeni, ten spokój, który właśnie przejawia się, kiedy przestajesz się, z wszelkich presji się pozbywasz. Po prostu wchodzisz w ten stan, w którym jesteś, tak? Taki, jaki jesteś ze sobą. I znika wtedy to myślenie niepotrzebne. Pojawia się to, co głębsze.